Witam. Mamy dzisiaj dziewiętnastego marca. Wybrałem się w teren, gdzie mój braciak Krzysztof chodził ze szwagrem, tam z Patrycją. No braciak o kulach chodzi, to nie może tego terenu sprawdzać, no to wybraliśmy się, żeby sprawdzić, czy coś tutaj nie ma. No i z górki dojrzałem zrzut. Leży. Ale chyba jakiś nieduży. Co my tu mamy? Będzie trzeci świeży w tym sezonie. Nie, nie jest taki zły. Czternastak. Jakby nie wchodził na bagna. Tylko pieczęć mi się z górki zaświeciła. Nie, no fajna tyczka. Młody byczek. Nie, no fajna tyczka, nie ma co gadać. Elegancka. Także wejście w nowy teren. Elegancki. Pierwszy rzut w marcu podniesiony. Tak obydwa w lutym. A dopiero aż teraz coś podniosłem w marcu. Także elegancko lecimy dalej. Pozdrawiam, nasz bór.